Dzień dobry. Przyglądamy się zaraz wczorajszemu odcinkowi tygodniówki Ring of Honor. Ostatni już epizod w tym roku, Państwo szanowni. No i tak oto kolejny rok zleciał niemalże i kolejny rok brak umowy telewizyjnej dla Ring of Honor. No o tym akurat wspominałem niedawno troszeczkę szerzej i kto się jeszcze z tym nie zapoznał, niechaj uczyni to czym prędzej. A tymczasem, Państwo szanowni, na ten świąteczny epizod mamy zapowiedziany już od jakiegoś czasu ROH Pure Championship Match, gdzie mówiłem, że takiej opcji jak Title Change, no to ja nie wykluczam. I wkrótce się przekonamy, jak to będzie, a będzie też oczywiście ponadto całe multum innych dawek wybitnej akcji i niesamowitych emocji, dlatego też bierzemy łyczek i zagłębiamy się w to, co przed nami. Ostatni epizod tygodniówki tegorocznej zaczynamy od pojedynku James Drake kontra Eddie Kingston. A że jesteśmy w Nowym Jorku, Państwo szanowni, no to przed walką kumpel Drake'a, czyli Zack Gibson, nawrzucał trochę Nowojorczykom. Mówił o tym, że są oni postapokaliptycznym trzecim światem, a Eddie Kingston jako Nowojorczyk jest tego najlepszym odzwierciedleniem. Eddie zjawił się z krzesłem i powiedzmy, że dał nauczkę tym złym panom, ale arbiter potem zabrał to krzesełko, żeby móc oficjalnie ogłosić start walki. No i zaczęło się od tego, że panowie szli cios za cios, tam Eddiemu się nawet udało założyć sleeper hold, ale Zack Gibson swą ingerencją przerwał to. Pomimo tego Eddiemu udało się potem z lariatem i z serią chopów w rogu, a i też na neckbreaker znalazło się miejsce. James Drake też oczywiście troszeczkę przyatakował, między innymi dropkick w rogu. Eddie Kingston skontrował jego atak na Exploder Suplex i dorzucił do tego DDT. Dało to wszystko razem pinfall, Państwo szanowni, Eddie Kingston wygrywa tą walkę. Ale natychmiast po gongu Zack Gibson rzucił się do ataku na Eddiego Kingstona, no a Eddie w sytuacji 1 na 2 był bezradny i nie znalazł się żaden chętny do pomocy byłemu ROH World Championowi. Parominutowa rozruba, gdzie Eddie wygrywa jako Hometown Hero, no ale że ten Hometown Hero ma tak pod górkę po walce, no to <laughs> no ciekawa sprawa. W każdym razie fakt jest taki, Państwo szanowni, że dzisiaj w nocy jest pay-per-view od AEW World's End, no i tam właśnie Eddie zawalczy z tym drugim, znaczy się z Zackiem Gibsonem.
Państwo szanowni, przy następnej walce Święty Mikołaj miał być ring announcerem, ale Premier Athletes nie dopuścili do tej próby, zajmując wszystkich swoją gadką. A że Mikuś ku uciesze publiki powiedział, że Athletes sucks, no to dostał chokeslama od Story Denali. Następna walka to Premier Athletes w akcji, gdzie ich oponentami byli Ashley Vox, John Cruz i VSK. Oczywiście był to kolejny squash dla państwa atletów. No tutaj wśród jobberów panowie praktycznie nic nie mieli do powiedzenia, a u kobiet no tym bardziej. Co prawda Ashley Vox miała okazję poczęstować superkickiem Daivariego, ale sama zaraz potem dostała Big Boota od Story Denali, jeszcze chokeslam do tego i pozamiatane. Story Denali pozostaje niepokonana w ROH 6-0 na ten moment. Następnie na zapleczu Komander wypowiadał się przed ROH Pure Title Matchem, jaki go dzisiaj czeka. Mowa była o tym, jak w tym właśnie budynku Komander wygrywał pas ROH TV Champion. A dzisiaj pokaże, że to przeznaczenie, aby dzisiaj sięgnął po kolejny tytuł mistrzowski w swojej karierze. Mina Shirakawa w akcji, Państwo szanowni. Jej oponentka to szanowna pani Rebecca Scott. Od początku dominacja tej bardziej znanej pani. Był tam Sling Blade, był Sling Blade z górnego narożnika, Tornado Forearm w plecy, Figure Four i potem nastąpiło poddanie się. 2 minuty i papa. Mina Shirakawa, czwarte zwycięstwo, Państwo szanowni, i czwarty raz czyni to przez submission. Teraz za kulisami obecny ROH World Champion Bandido, a obok niego dawny ROH World Champion Jay Lethal. Jay Lethal mówił tutaj o tym, iż on i Bandido mają dwie wspólne rzeczy, a nazywają się one Blake Christian i Lee Johnson. Dlatego też Jay Lethal zaproponował, aby on i Bandido połączyli siły i rozprawili się z The Swirl, a najlepiej już za tydzień. No, Bandido powiedział od razu, że jest chętny na taki pomysł, zatem mamy ustalony tag team match i odbędzie się on już w przyszłym tygodniu. No to mamy teraz tak jakby na rozgrzewkę The Swirl, czyli Blake Christian i Lee Johnson kontra Alec Price i Jordan Oliver. Początek co prawda był tutaj dla The Swirl, to jednak drugi team dzięki kombinacji leg drop plus dropkick, no zdołali oni pokazać trochę swojej ofensywy. W miarę upływu czasu przewaga wyraźniejsza u The Swirl. Lee Johnson poleciał sobie z flip dive'em poza ring. Team numer 2 miał hot taga, tam Alec Price wtedy się popisał m.in. serią zwinnych kopniaków i double springboard sling blade.
W tym sensie, że z jednej liny się odbił na drugą, no i dopiero z tej drugiej wykonał Sling Blade. Całkiem fajna akcja swoją drogą. Blake Christian załapał się też na Super Brainbuster z górnego narożnika od obu panów. Tutaj akurat Lee Johnson przerwał próbę pinu. Następnie Oliver poza ring dostał Screwdriver od Christiana, zaś w ringu Alex Price łapie 450 Splash oraz kombinację Handspring Kick plus Brainbuster. Daje to pinfall, raz, dwa, trzy, The Swirl zgarniają zwycięstwo. Tutaj miałem lekką obawę, że zrobią z tego 3-minutowy squash, a tak naprawdę, no okej, nie było żadnych wątpliwości, kto tutaj zwycięży w tym pojedynku, ale na standardy tygodniówkowe zrobili tutaj całkiem fajną walkę, dlatego mogę ją polecić i powiedzieć po prostu, że było dobrze. No to teraz drugi z reprezentantów Grizzled Young Veterans, państwo szanowni, Zack Gibson kontra Bryce Donovan. I ponownie przed walką Gibson zabrał głos, ponownie nawrzucał Nowojorczykom i domagał się respektu dla jego teamu. Wbrew pozorom, państwo szanowni, nie było to starcie jednorazowe, co ja mówię, jednostronne, przepraszam bardzo. Obaj panowie tutaj poatakowali, Donovan popisał się scoop slamem i mocnym uderzeniem z łokcia. Potem Zack Gibson w uczciwy sposób wypracował sobie przewagę przez to, że strącił rywala z narożnika. Gibson z uppercutami i atakiem łokciami, ale w końcu Donovan zebrał się i po Bossman Slam miał nearfall. Następnie Zack uchylił się przed atakiem w rogu i zaskoczył Codebreakerem plus Lariatem. No te dwie akcje dały raz, dwa, trzy. Jest pinfall, Zack Gibson zwycięzcą tego pojedynku. Państwo szanowni, zdarzało mi się mówić nieraz i dobrze, że teraz mogę znów to powiedzieć po raz kolejny. Jak dasz gościom trochę czasu w ringu, to oni ci zrobią przyjemną walkę w ringu. I moim zdaniem tak właśnie tutaj było w tym przypadku, nawet pomimo tego, że od początku rezultat był oczywisty. Swoją drogą widać, że są ku temu skłonni w tym odcinku, tak widzę, żeby dawać więcej czasu w pojedynkach, gdzie i tak znasz zwycięzców. No okej, tylko ta Rebecca Scott na razie nie miała tyle tego szczęścia. I znowu wędrujemy za kulisy. Teraz no, była rozmowa z Daltonem Castle i The Outrunners, ale za dużo się oni nie nagadali, bo zostali nagle zaatakowani przez ekipę MXM TV. A oni rzucili wyzwanie do walki 3 na 3 na zasadach Fight Without Honor. I ten pojedynek wiemy już, że odbędzie się już za tydzień. A teraz inny tag team match, Big Boom AJ i QT Marshall kontra reprezentanci Frat House, Griff Garrison i Cole Karter.
No w ringu czterech chłopa, poza ringiem łącznie siedem osób, czyli się szykuje spory pierdolnik. No jak to bywa często w tag team meczach, jeden zawodnik trafia do głębokiej defensywy i to Big Boom AJ przyjął tutaj taką rolę. No moim zdaniem jednak trudno tutaj coś szczególnego wyróżnić, no chyba że double suplex u Frat House. AJ dzięki takiemu sobie belly to belly suplex dokonał upragnionej zmiany i QT Marshall wkracza i rządzi w ringu. Tam między innymi handspring kick i flip dive wykonał. Potem mieliśmy ingerencje pozaringowe, zaczęły one robić swoje, no dzięki temu Frat House zyskali przewagę. A co więcej, poza ringiem Frat House chcieli użyć krzesła na Marshallu. Wtedy to Aaron Solo i Big Justice zabrali im to krzesło, ale dopiero wtedy to właśnie sędzia zobaczył, że tam krzesło prawie że idzie w ruch i dlatego też właśnie to Aarona Solo i tego drugiego chłopaka arbiter odesłał na zaplecze. No w każdym razie sekundę później sędzia i tak zobaczył, że Frat House też coś kombinują, jakieś niegodziwe rzeczy, więc chwilę później również i ich odesłał precz. Wracając do ringu, QT Marshall dzięki STO powala Garrisona i znowu mamy hot tag, teraz to Big Boom AJ dostaje możliwość ofensywy. No tam między innymi była seria body slamów i full Nelson slamów. Ataki ze wszystkich stron, w końcu mamy super blockbuster i mamy pinfall. QT Marshall i Big Boom AJ zwycięzcami tego pojedynku. Starałem się to skrócić, na ile się dało, ponieważ Matko Przenajświętsza, dlaczego to potrwało tak długo? 12 minut, Państwo szanowni. A przedtem ta wejściówka AJ'a i Marshalla też trochę zajęła. No nie sprawdzałem dokładnie, ale ze 3-4 minuty to będzie. Gruba przesada tutaj nastąpiła. A to głównie też dlatego, Państwo szanowni, że taki skład walki nie pozwalał na to, żeby było tutaj coś wielce atrakcyjnego. Nie trawię w ringu Griffa Garrisona, QT Marshall to już w ogóle, Big Boom AJ, no tak, też taki no wrestler, nie wrestler. Moim zdaniem 6-7 minut spokojnie by tutaj wystarczyło. Dowalili im 12, no ale tak czy inaczej, Państwo szanowni, no ten pojedynek niestety nie jest z gatunku tych, które bym polecał. Lecimy dalej, teraz za kulisami ROH Pure Champion, czyli Lee Moriarty. Wspomniane było, że rok temu w tym budynku Moriarty obronił tytuł przeciwko Nigelowi McGuinnessowi, a dzisiaj, no, Komander co prawda zasłużył sobie na title shota, ale Lee Moriarty pokaże mu, że Proving Ground Match oraz Championship Match to są dwie różne sprawy.
A teraz jeden z AEW World Trios Championów, Katsuyori Shibata kontra Lio Rush. Japończyk tutaj narzucił swój techniczny styl, ale Lio dzięki swej zwinności miał okazję się odgryzać i tam podejmować próby pinu. Shibata wymierzył suplex na krawędzi ringu, a sekundę później zrobił to samo na podłodze. Dało mu to większą kontrolę w tym pojedynku, stąd też uderzenia łokciem czy chopy. Lio Rush zdołał zaskoczyć rywala kopniakiem i za chwilę ujrzeliśmy też Suicide Dive. Następnie przy próbie Frog Splash Shibata w odpowiedniej chwili wystawia kolana. No i potem sam wykonuje running low dropkick w rogu oraz suplex. Lio Rush był w stanie kontratakować, tam chociażby poprzez cutter, ale potem zdarzyło się takie coś, że niechcący trafił on ręką arbitra i wykorzystując moment, Shibata wymierza low blow oponentowi. Przez to też Shibata bez problemu zakłada cross armbreaker i momentalnie Lio Rush poddaje się. Cóż, zakładam, że pewnie na AEW był kiedyś tam ten heel turn Shibaty. Spoko to był pojedynek moim zdaniem i przede wszystkim w końcu taki, że Shibata musiał się trochę pomęczyć, a nie że zgarnąć sobie takie łatwe zwycięstwo w minutę czy dwie. I kolejny raz widzę, że Tony Khan zabawia się w Mikołaja w dawanie minut tym, którzy wiadomo z góry, że i tak przegrają. Państwo szanowni, Katsuyori Shibata 6-0 w tym roku w ringu ROH, ale dopiero po raz pierwszy wygrywa przez submission. I jesteśmy już przy walce wieczoru. Zgodnie z zapowiedzią Lee Moriarty kontra Komander o pas ROH Pure Champion. Przypomnę, że Komander wywalczył sobie title shota na początku listopada, przetrwał wtedy 10 minut w Proving Ground meczu. Łyczek trzeba wziąć. I lecimy z tą akcją. Techniczna rozgrzewka oczywiście na początek. 90 sekund po rozpoczęciu walki Moriarty zakłada Border City Stretch i Komander wykorzystuje pierwszy rope break. Po kolejnych wygibasach z obu stron i okazjonalnych próbach pinu mistrz zyskuje wyraźną przewagę i gdy wydawało się, że potem Komander ruszy na poważnie z kontratakiem, Moriarty zakłada STF i mamy rope break pretendenta po raz drugi. Następnie Komander zaskoczył rywala dropkickiem w kolano i DDT, a to zdenerwowało mistrza na tyle, że użył ciosu zamkniętą dłonią. Za to jest ostrzeżenie. Drugi taki raz będzie oznaczał porażkę przez dyskwalifikację.
Potem Komander przeszedł się po górnej linie i wykonał crossbody, ale następnie to Moriarty łapie go na flapjack i Komander, łapiąc się liny, chroni się przed pinfallem. Oznacza to tyle, że Komander wykorzystuje trzeci i ostatni rope break, no i teraz musi już sobie radzić sam. Złapanie liny nic mu nie pomoże w przerwaniu pinu czy submissiona. Taka sytuacja miała miejsce dosłownie po chwili. Lee Moriarty zakłada Border City Stretch, no i Komander chociaż łapie liny, to nie oznacza to przerwanie tego. Moriarty jakoś jednak dał się nabrać, myśląc, że jest już po walce, i Komander zaskoczył go próbą pinu, a potem jeszcze Spanish Fly. Następnie popisał się też Komander Moonsaultem poza ring, potem już w ringu jeszcze dołożył Poison Ranę i Cross Armbreaker. Lee Moriarty wtedy dopiero po raz pierwszy używa swojego rope breaka, a za chwilę Komander stoi przed szansą na swój finisher, czyli Moonsault z lin. Jednakże tutaj Lee Moriarty w odpowiedniej chwili wystawia nogi i nie tracąc czasu Lee Moriarty na linach zakłada Gory Special, a to skutecznie zmusza Komandera do poddania się. Zatem, Państwo szanowni, Lee Moriarty wygrywa i pozostaje nadal ROH Pure Championem. Fiu, fiu, fiu. Zaskoczony byłem tym, Państwo szanowni, z jaką dominacją tutaj Lee Moriarty wyszedł w tym pojedynku. No oczywiście tam pod koniec Komander miał swoją chwilę, no bo to rzeczywiście byłoby trochę przegięcie, jakby tego nie miał. W każdym razie, no, gdybałem sobie, tak, że może nastąpić tutaj title change, no tak się w sumie nie stało. No i Lee Moriarty nie dość, że wygrał, to jeszcze wychodzi z tego po walce, gdzie naprawdę wyglądał na mocarnego gościa. Zresztą nie pierwszy raz. No długaśny jest ten jego title reign, ale co by nie mówić, Lee Moriarty to jest fachowiec w swojej dziedzinie. No i tutaj też mieliśmy taką fachową walkę, jeżeli można to tak nazwać. Państwo szanowni, jak na taki świąteczny epizod, moim zdaniem było całkiem spoko. No oczywiście ta jedna, ale jakże duża skaza, no, znaczy wedle mojego gustu oczywiście, ta walka Big Boom AJ i QT Marshall kontra Fred House, no że to będzie nudne i w sumie było nudne, no to oczywiście brałem to pod uwagę jeszcze przed gongiem, ale że to było takie długie, nic więcej chyba nie trzeba mówić. Było też tam oczywiście kilka nieoczekiwanie przyjemnych niespodzianek. No The Swirl z Oliverem i Price'em, Zack Gibson kontra Bryce Donovan, Shibata z Lio Rushem też. Chodzi o to, że w tych przypadkach dali nam pojedynki lepsze, niż by na papierze to by wyglądało.
No i to tyle, Państwo szanowni, na ten epizod, ale jednak okazuje się, że jeszcze nie koniec na ten rok, bo w trakcie tego epizodu okazało się, Państwo szanowni, że w tym roku 2025 będzie jeszcze jeden epizod. A będzie to we wtorek wieczorem czasu amerykańskiego. Epizod, który zostanie umieszczony na YouTube. No, czyli wychodzi na to, że zobaczymy się jeszcze w środę, w Sylwestra. No zakładam, że się wyrobię jeszcze w tym roku. Czy się uda, to się okaże, ale na pewno mogę powiedzieć, że się postaram. No, zależy też, ile Tony Khan tego nam wrzuci. Tak czy inaczej, co bym nie gdybał, Państwo szanowni, końcowe słowa pozostają bez zmian. Oglądajcie Ring of Honor.